Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na osiemnastą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, dziękuję Bogu mojemu zawsze za was, za łaskę Bożą, która jest wam dana w Chrystusie Jezusie, żeście się w Nim we wszystko wzbogacili, we wszelkie słowo i we wszelką umiejętność, jako że świadectwo Chrystusowe utwierdzone jest pośród was. Także wam żadn- na żadnej łasce nie zbywa w oczekiwaniu objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który też umocni was aż do końca bez winy w dzień przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu Jezus, wstąpiwszy do łodzi, przeprawił się i przybył do miasta swego. I oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. A widząc wiarę ich, rzekł Jezus paralitykowi: ufaj, synu, odpuszczają ci się grzechy twoje. A oto niektórzy z uczonych w piśmie myśleli sobie, on bluźni. Jezus zaś, przeniknąwszy ich myśli, powiedział: czemuż źle myślicie w sercach waszych? Cóż łatwiej jest powiedzieć, odpuszczają ci się grzechy, czy też wstań, a chodź. A żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi moc odpuszczania grzechów. Przeto rzecze do paralityka: wstań, weźmij twoje łoże i idź do domu twego. I wstał i poszedł do domu swego. Co widząc rzesze ulękły się i oddały chwałę Bogu, który dał taką moc ludziom. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Kochani, dzisiejsza Ewangelia, tak jak tak naprawdę każda w całym Piśmie Świętym, zawiera dla nas dzisiaj przynajmniej kilka bardzo ciekawych elementów.
Zobaczmy, że paralityk nie prosił o cud Pana Jezusa. Tak jak widzieliśmy w niektórych innych sytuacjach: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami. Tutaj widzimy paralityka, który jest, można powiedzieć, w centrum uwagi, ale który nie wypowiada ani jednego słowa. Tak jakby ewangelista chciał nam wskazać na zupełnie inną rzeczywistość. Mianowicie, kochani, że chce nam pokazać tych, którzy go przynieśli. Nie porzucili kaleki, ale wręcz przeciwnie, dźwigali go do Jezusa. Włożyli sporo siły, włożyli sporo wysiłku, żeby przecisnąć się przez tłum z dorosłym mężczyzną, którego nieśli na łożach, nieśli na ramionach. Wyobraźmy sobie, że trzeba podnieść teraz dorosłego mężczyznę. No przynajmniej czterech trzeba byłoby osiłków, żeby tego mężczyznę do świątyni przynieść. Mało tego, tak jak ewangelista podaje, tyle ludzi było wokół Jezusa, że było niemożliwe, żeby dostać się do Niego z którejkolwiek strony. Dlatego zobaczcie, oni w sposób może karkołomny czy nie, ale szukali sposobu, co tu zrobić, żeby dostać się do Pana Jezusa. Jest to niemożliwe z powodu rzeszy, z powodu wielości ludzi, którzy otaczali Pana Jezusa. Co tu zrobić? Wejdźmy na dach. Wciągnijmy go na dach i spuśćmy przez powałę dachu przed same stopy Pana Jezusa. Tak się pięknie słucha tego fragmentu Ewangelii, ale kiedy się tak człowiek zastanowi i pomyśli, ile trzeba było pomysłowości, ile trzeba było wysiłku włożyć, żeby dokonać tej jednej rzeczy. I ile wiary trzeba było mieć, że ten wysiłek nie pójdzie na marne. Że ten wysiłek się opłaci. Oni byli pewni stuprocentowo, że już z powrotem nie będą musieli paralityka wynosić z tego pomieszczenia, bo dostąpi łaski uzdrowienia. I to dlatego, kochani, ewangelista nie podaje ani jednego słowa tego, którego Chrystus uzdrawia, bo chce nam pokazać właśnie postawę tych ludzi, którzy dokładają wszelkiej pomysłowości, dokładają wszelkich starań do tego, żeby przyprowadzić kogoś do Jezusa, żeby wyprosić dla kogoś łaskę, żeby wyprosić cud. A my, kochani, niejednokrotnie zwalniamy się z tego wysiłku. Mówimy, nie moja sprawa, a co ja będę się wtrącać? A tam później będzie gadał, że ja tam się wtrącam w jego życie, że coś tam jestem jakaś dewotka i tam tylko chodzę i ględzę o tym czy o tamtym.
Zobaczcie, jak bardzo nieraz, może i z pobożnych pobudek, albo tymi pobożnymi pobudkami tylko tak naprawdę się zasłaniając, zwalniamy się z katolickiego obowiązku prowadzenia wszystkich do nieba. Dzisiaj znowu akurat zdarzyły się chrzty i ta Ewangelia tak naprawdę jest kontynuacją tego, o czym mówiliśmy w ubiegłym tygodniu. Pamiętacie, w ubiegłym tygodniu Pan Jezus mówi, jakie są dwa największe przykazania. Miłować Boga z całego serca, siły, myśli swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I dzisiaj widzimy zobrazowanie tych słów. Jak bardzo bliźni potrafi kochać bliźniego, jak bardzo jeden dla drugiego potrafi rzeczywiście wykrzesać sobie siłę, pomysły, pomysłowość, żeby tylko doprowadzić kogoś do Chrystusa, doprowadzić kogoś do wiary, doprowadzić kogoś do uzdrowienia. A my nieraz nie chcemy podjąć tego wysiłku, bojąc się. Tak jak i często nieraz się boimy przeżegnać w restauracji, jak jemy, w tramwaju, który rusza, w samochodzie z rodziną. Nieraz głupio nam rozpocząć rodzinną modlitwę. Żono, mężu, może pomódlmy się raz, może dziećmi zaprośmy. To takie małe rzeczy w gronie rodzina, co dopiero kiedy mamy tutaj rozmawiać z innymi, kiedy mamy innych do Chrystusa przyprowadzać. Pamiętacie, jak wam mówiłem kiedyś, chyba dwa, trzy tygodnie, już nie pamiętam, już mi się mieszają te kazania, że można powiedzieć, że Kościół Święty jest to wielki szpital, do którego trafiają różni ludzie, tak jak i do tej kaplicy nieraz różni ludzie trafiają. My tutaj jesteśmy. My jesteśmy, można powiedzieć, personelem tego szpitala, jego lekarzami i pielęgniarkami. Kiedy przychodzi ktoś poraniony, ktoś, kto nie potrafi się zachować, ktoś, kto w życiu wiele zgrzeszył albo postępuje, może jeszcze nawet do tej pory postępuje nie tak jak trzeba, bo jeszcze no wszystko ma takie nieułożone. Wie, że go łaska Boża przynagliła tutaj do wiary, no coś go ciągnie do Kościoła, ale jeszcze życie dalekie jest od ideału. I on wpada w nasze ręce, wpada w ręce dzieci Kościoła. Potrzebuje empatii, potrzebuje zrozumienia, potrzebuje wytłumaczenia, potrzebuje wsparcia. Tak jak my, kiedy przychodzimy i boli nas wyrostek i na sorze zginamy się w pół, albo coś nas boli, nie wiemy co, jeszcze bardziej się stresujemy, bo nie wiemy, co nam grozi, a może umieramy i potrzebujemy, jak ktoś do nas podejdzie. Nie tylko nazwisko i po coś tu przyszedł, tylko zainteresowania, empatii.
I takie same postawy powinny towarzyszyć każdemu chrześcijanowi, każdemu katolikowi w stosunku do każdego bliźniego. No widzę kogoś chorego, poranionego, bo ktoś nagrzeszył, albo wyznaje jakąś dziwaczną ideologię, czy uczestniczy w jakichś dziwacznych, niekatolickich nurtach, albo jeszcze nie wie, czym jest katolicyzm. On potrzebuje prowadzenia katolików, a nie wykluczenia, a nie, bo ty jesteś taki, a ty taki, a ty głosujesz na tych, a na, ty, na tamtych, a ty chodzisz, a ty nie chodzisz, a ty to, a ty tamto. Nie. Nie wolno dzielić. Tylko skoro ktoś przyszedł do szpitala, to potrzebuje pomocy. A wiemy doskonale, że nie zawsze wystarczy jedna wizyta w szpitalu, przychodni u lekarza, żeby się wyleczyć. Jest to pewien proces. Kiedy ręka się zrasta, noga, kiedy rana się goi, to trzeba wiele razy przychodzić. Ona jeszcze boli, ona jeszcze jest. Tak samo jak w naszym życiu przychodzimy, nawracamy się, stare nawyki nie dają o sobie zapomnieć tak łatwo. Dlatego, kochani, kolejna sprawa, którą trzeba sobie przypomnieć także w kontekście naszego chrztu, który mieliśmy. Dzisiaj mieliśmy też okazję w sposób zobrazowany to zobaczyć i przypomnieć sobie. Każdy na Chrzcie Świętym został namaszczony świętym olejem krzyżma. Jest to olej, który biskup, każdy biskup w swojej diecezji święci raz w roku w Wielki Czwartek, na mszy krzyżma. Tym olejem namaszcza się obecnie kapłanów, namaszcza się bierzmowanych. Tym samym olejem biskup namaszcza ołtarz, kiedy go poświęca i konsekruje. Tym samym olejem kreśli znaki krzyża na ścianach kościoła w czasie poświęcenia tej świątyni. Ten sam olej był wylewany na głowę królów i biskupów, do tej pory jest wylewany. I tym samym olejem kapłan kreśli na głowach dzieci, a także i na naszych nakreślił w chwili naszego Chrztu Świętego znak krzyża. Świętym olejem krzyżma. Żeby przypomnieć trzy rzeczywistości, które będą nam towarzyszyć do końca życia. Bo namaszczano zawsze tylko i wyłącznie proroków, kapłanów i królów. Kim jest prorok? Znamy ich ze Starego Testamentu. Święty Jan Chrzciciel był ostatnim prorokiem Starego Przymierza. Prorocy byli powoływani przez Pana Boga, ażeby mówili o Panu Bogu, przypominali o Panu Bogu i upominali się w imię Pana Boga. I upominali lud, jeżeli grzeszył, od Boga odchodził.
I ta sama misja jest dana nam, bo Kościół nas namaścił na proroków. Mamy iść między ludzi. Mamy być światłem świata, mamy być solą tej ziemi. Tak jak również w obrzędzie Chrztu Świętego mamy zobrazowane, kiedy kapłan daje po raz pierwszy skosztować poświęconej soli. Bo sól chroni od zepsucia i sól nadaje smak. I taki ma być każdy katolik. Ma chronić od zepsucia pogańskiego życia siebie samego, członków swojej rodziny i wszystkich, z którymi się spotyka, z którymi mieszka, z którymi pracuje. Ma nadawać tak jak sól Boży smak tam, gdzie przebywa. Nie chcemy być solą, która straciła swój smak, bo ona na nic się nie nadaje, jak mówi Pan Jezus, tylko na wyrzucanie i podeptanie przez ludzi. Po co Bogu katolicy, którzy o Panu Bogu nie mówią i Pana Boga się wstydzą? Po co Bogu katolicy, którzy nie potrafią ustrzec krzyży w urzędach pracy, w szkołach i na rogatkach i ulicach miast? Po co katolicy, którzy nie chcą wyznawać wiary w swojego Boga? Na nic się tacy katolicy nie przydadzą. Nadają się tylko na wyrzucanie, wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. I to dlatego na Chrzcie Świętym już to było przypomniane. Masz być solą ziemi. A więc masz chronić tę ziemię, swoją ojczyznę od zepsucia pogańskiego życia i nadawać swojej ojczyźnie i swojej rodzinie Boży smak. Ale sól, tak jak też wczoraj na naukach mówiłem przedchrzcielnych, sól też piecze. I dzieci nieraz płaczą, załka dziecko, bo sól trochę piecze. Bo wiemy doskonale, że kiedy nadajemy Boży smak rodzinie czy światu, wiąże się to z przeci- sprzeciwem świata. Nie jest łatwo być katolikiem, nie jest łatwo być osobą wierzącą, bo narażamy się na wyśmianie, nieraz na wykluczenie. I Pan Jezus mówi, będziecie wyłączeni z synagog, będą was ciągać do namiestników, będziecie prześladowani z mojego imienia. Ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Daje nam obietnicę Pan Jezus. I to jest pierwsza misja, misja prorocka, którą każdy z nas posiada od chwili Chrztu Świętego i dokonało się wtedy, kiedy kapłan wylał na wasze głowy święty olej krzyżma. Taki sam, jak dokonywało się to w Starym Testamencie tysiące lat temu i również ten zwyczaj dokonywany jest i będzie dokonywany aż do skończenia świata.
I nie możemy zapominać i zwalniać się z tej misji, bo stajemy się zwietrzałą solą. Stajemy się świecą, która nie rozjaśnia tego, co jest w domu, tylko świecą, która została zakryta. Bo po co zapalać lampę, żeby ją teraz chować i ten płomień i światło zakrywać? Przecież lampę zapala się po to, żeby rozjaśniała wszystkim w domu, żeby czuli się bezpiecznie, żeby widzieli rzeczy takie, jakie są, żeby nie potykali się. I dlatego w czasie Chrztu Świętego daje się zapaloną świecę, jako przypomnienie. Zobaczcie, w tym dziecku jest obecny Bóg, bo Bóg jest światłością. To dziecko przez łaskę chrztu zostało wypełnione łaską uświęcającą. I naszym zadaniem jest to, żeby strzec w tym dziecku, ale także i w nas samych tego płomienia, żeby on nie zgasł. Bo nie po to Bóg poprzez swoją łaskę zapalił w sercu tego dziecka swój jasny płomień, ażeby teraz świat i nasze zaniedbanie ten płomień zgasiły. A więc, kochani, każdy z nas ma w swoim otoczeniu osoby, za które być może się modli albo się wstydzi doprowadzić ich do wiary. Zobaczcie, ile pomysłowości dzisiaj, jaką pomysłowością dzisiaj wykazali się ci, którzy przez powałę z dachu tego paralityka właśnie przed Jezusa stopy położyli. Ile wysiłków w to włożyli, ile wiary mieli. Dlatego pamiętajcie, i to też trzeba sobie co jakiś czas powtarzać. Żadna wasza modlitwa nie idzie na marne. Żadna. Bo nieraz matka, ojciec modlą się za swoje dzieci, za syna, za córkę, bo odrzucili wiarę albo żyją jak niewierzący. Bywa nieraz. Modlimy się nieraz za swoich rodziców, bo nieraz bywa odwrotnie, że dzieci chodzą do kościoła, a rodzice gdzieś tam już niekoniecznie. Trzeba się usilnie modlić, mieć ogromną wiarę, nieraz może i pomysłowość, bo działać też trzeba, jeżeli można. Ale każda modlitwa jest przez Boga wysłuchana. Ale Pan Bóg jest mądrzejszy od nas i doskonale wie, tak jak my wiemy, bo przyroda nam podpowiada, że jedną konewką pola nie podlejemy i nie sprawimy, że będzie urodzaj. Bo tej wody przecież każdy wie, że potrzeba o wiele więcej. Tak samo jest z modlitwą. Serce człowieka jest nieraz tak zatwardziałe, tak suche, że nie potrzeba, nie wystarczy nieraz jednej modlitwy, żeby kogoś zmienić. Nieraz to musi być długotrwały proces. A Pan Bóg każdą modlitwę jak jedną konewkę zbiera właśnie w swoim skarbcu, ażeby udzielić tej łaski wtedy, kiedy będzie jej na tyle dużo, żeby mogła, żeby mogła ta przemiana być trwała.
Tak jak w życiu świętego Augustyna, tak jak właśnie w życiu świętej Moniki, która tyle kilkanaście lat modliła się na nawrócenie swojego syna i wymodliła kapłana, biskupa i świętego. Jeżeli będziecie wytrwali, jeżeli będziecie pomysłowi, jeżeli będziecie wierni Chrystusowi, nawet w imię odrzucenia przez kogokolwiek, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony i ta obietnica niech was dzisiaj umacnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń. W tym tygodniu w kalendarzu liturgicznym będziemy